Ciekawe, na kogo gramy.
Mm, Powiedziałbym coś, ale nie wypada.
No właśnie.
No właśnie.
To ograniczenia.
Tak.
Coś miałam. Hmm?
Chociaż teoretycznie na filmach mam nałożone, że plus osiemnaście. Znaczy, no, nie, że plus osiemnaście, tylko <laughs> nie dozwolę.
<laughs> Co ty nagrywasz? Złomowisko, coś tam. Na widmo gramy, tak?
No.
Nie wiem. Ojejku. Ja nie umiem się chować. Raczej o to mi chodzi, że jak ja się stresuję, to jest lipa straszna.
O kurde, już rozwaliłem jeden silnik. Uciekam, nara, nara.
Run, run, run.
Run.
O. Ja przez szczelinę nie mogłam się zmieścić.
Mówisz.
Lipa, że on jest niewidzialny, ale wiesz, gdzie on jest? Gdzie on jest? Mniej więcej, czy...
Pojęcia nie mam, kochanie, jest niewidzialne. O, gdzieś wychodził z cienia.
Ale on cały czas chodzi ten? Niewidzialny?
No nie. Jak kogoś musi uderzyć, no to wychodzi z cienia.
No, super. Nawet nie, może i dobrze sobie kręcić się za mną i mnie podglądać.
No tak, zboczeniec.
No.
No.
Dlatego plus osiemnaście. <laughs>
Tak.
Oj, na żywioł idziemy. Idziemy na żywioł.
Hmm.
Ale ja nie chcę haka. Bezpiecznie chowamy się za kołami.
Tu jest kolejny hak.
Ja nie mogę znaleźć silników żadnych.
Dobra. Ja minąłem strasznie dużo. Czekaj.
O, pewnie na mojej połowie nie ma po prostu. O kurde, się przestraszyłam. To ty naprawiłeś?
Nie, ja teraz dopiero naprawiam.
Kurde, poszłabym tamtędy. Ale na pewno teraz tam będzie ten, ten taki potwór niewidzialny.
Ogólnie nie wiem, strasznie grafika mi się zepsuła, nie wiem, o co chodzi.
A może przez nagrywanie? Dobra, widzę. O cholera, no nie!
Możliwe, ale to strasznie się rozmyło wszystko, jeśli tak będzie to nagranie, to jest mech, mech, mech. Będę musiał to zobaczyć potem, o co chodzi.
Czy słyszę bicie serca? O! Rozwaliłam! Zdołam się ukryć, zdołam się, ale jestem w chujowym miejscu schowana. Ale może mnie nie zobaczy.
Za drzewem stoisz?
Oj, pardon. Co? Nie, za jakoś tam ten, ale ona jest taka bez żadnych krawędzi, nic, tylko taka, wiesz.
Mhm.
O Boże, jest ten, ten kruk taki dziwny. Tylko jeszcze zaczynają latać.
Pamiętaj, nie stój zbyt długo w miejscu jednym, bo cię kruki zaczną obchodzić.
Mówisz?
Mówię.
Gdzie jest ten silnik? Ja go nie widzę. Gdzie jest ten silnik?
Nie wiem, ja jeden już naprawiam. Kończę wręcz.
Jejku, ślepa jestem, ja nie widzę silników.
Ostatnie dociągnięcie śrubki. I cyk. Jest naprawiony.
Gdzie jest silnik? O, ojejku, oni już naprawiają trzy albo dwa, a ja się kurde tak kręcę i...
Trzeci.
E, a może ten facet nie gra?
No, no, no.
Wiesz, że może stoi w miejscu. Co?
Na pewno.
Co?
Na pewno tak jest. Chodził przecież gdzieś, raz wyszedł z tego cienia.
Myślisz, że fory nam daje?
A to po prostu za dobrze się ukrywamy. Albo jakiś, wiesz, początkujący gracz.
Ja nie wiem. Może. Kurde, nic nie mogę znaleźć. To chociaż skrzynkę dajcie mi. Please.
Nie wiem, dziwnie. A ty masz tam ogólnie gorszą grafikę w tej gierce, czy nie? Czy tak samo?
Co? Co? Kurde, słyszę silnik, ale go nie widzę.
No, tutaj jest.
O, o cześć.
Jak chcesz szukać silników, to patrz do góry na lampy, co nie? <laughs> Taki pro tip.
A.
Już? Do, do końca, do końca. Dobra.
Otwieramy bramę już? Można czy nie?
Jeszcze jeden.
O! Chowamy się, chowamy się, chowamy się.
Dobra, chodź, chodź. Tu jest hook.
Gdzie ty biegasz? Ty się chowasz czy uciekasz?
To silnik.
Nie, nie wiem.
Ja?
<laughs> Ja tak, ty. Czy, ty, czy jaką ty postacią grasz? Tym facetem, nie?
No ten facetem. Nie ma ten, jakieś kurde pierdzielenie się, gonimy prosto. Zabójcy to jest jakiś debil. O, już ktoś naprawił ostatni. To lecimy prosto tego. Nie wiem, może faktycznie sobie kurwa strzeli ławkę jakiegoś albo coś.
No ja tak wczoraj zrobiłam. <laughs> Raczej nie. Raz spróbowałam zabić, co nie? Ale to takie, jak widziałam, że mi nie idzie, to stwierdziłam, a dobra. Co się tam będę ten... Ale nie! Był taki facet, co na przykład dawał y, czas, żeby naprawić wszystkie silniki, a później wszystkich ściągnął od razu, czaisz?
Mhm.
Ja takie, ja kurde, no. Ale nie wiem, czy ja wtedy uciekłam, czy nie uciekłam. Nie jestem pewna. Może podejdźcie do nas, co? Poczekajmy na resztę może. O, zawsze więcej punktów, faktycznie. <laughs> O, idę szukać skrzynki w takim razie.
Chodź, tutaj będziesz miała. A nie, czekaj, to nie ten domek.
Nie ma tutaj?
Ale tak jakby bym go gdzieś słyszał tutaj, mi się wydaje. Takie chrząkanie. O, jest w końcu.
O, coś słyszę. O, oj, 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 oj.
Gdzie on jest?
Tu uciekamy czy nie uciekamy? Ja nie wiem. Wiecie?
Nie.
Się boję. Nie lubię tego hałasu.
Nie wiem, chcę się z nim pożegnać na koniec. No nigdzie go nie ma. Nie wiem.
Nie wiem, ja stoję i go nie widzę nadal.
Ty.
I sobie kucam elegancko na pożegnanie.
Ej, ty.
Co?
Idź, zabij.
O!
Nie wiem, nie wiem.
<laughs> Ja idę. No też nie wiem. Czekaj, żeby dał mi skrzynkę wziąć, please.
Dobra.
Gdzie on jest?
Ja tam uciekam, elo. Takiej łatwej gier to chyba w życiu nie było. Oha. Moja najbardziej znienawidzona mapa.
O nie, oby nie na tego tego.
Koza giera nam się szykuje ogólnie z tego co widzę, że koza giera się szykuje.
Co? Kozak gier się szykuje na kogo?
No dla zabójcy, dla kogo?
Chyba nie
A, dobra, tam to już się w ogóle suicide popełnia.
On nie idzie. Nie, nie idzie. Nie idzie. Nie idzie. Od razu ci mówię, że jeśli was się nie to co? Nie jest jakiś świeżak znowu, nie?
On wie. <laughs> Co?
Jakiś świeżak, nie?
Nie. <laughs> No dwóch nam zawalił na samym starcie, czy ja wiem, czy to jakiś świeżak. Albo tamci to byli jeszcze bardziej świeżaki.
Powiedz, a on może mnie zdjąć z haka? Weź mi tepnij do niego tutaj weź. Tam jest. Uciekłeś mu? Powiesicie czy nie? Nie? Pomóż mi. Czekaj, ja też. Pomóż.
Yo zajeb, yo zajeb.
Jedź tam, jego, jego.
Yo.
<laughs> Nie mogę się ustawić, czekaj. Jego, jego.
Co, idziemy szukać typa czy co? Tak wyleczyć czy nie? Ja się nie
Nie, patrz. A, dobrze, dobrze. <laughs> Yo.
Kurde.
Yo, B. Yo.
Czekaj, chcę się... Weź, chcę się ustawić do ciebie, jo!
Yo.
Nie, jo.
Yo.
Weź się ustaw normalnie, no. O, ty bydle. Czekaj, bo ja cię...
<laughs> Czekaj, na niego pokazujmy.
Czekaj, muszę się uleczyć, daj mi spokój.
Zajeb ją. Zajeb ją. Zajeb ją.
Jestem twoją dziewczyną, a ty się do mnie tak odzywasz.
Nie, nie, nie.
Gdzie uderzył?
Yo, yo, yo.
O, niego.
Nie, <laughs> czego nie?
Haha. <laughs> Danke, danke, danke. Idziemy stąd, chodź. Nie no, uratuję cię, chłopie. Bo jesteś mój, nie? No chodź.
Dobra, niech mnie już zajebie.
Oj, daj spokój. Nagrywają się. No nie ruszaj się, no.
Czekaj.
Chcę cię wyleczyć, a ty się jeszcze teraz. Nie wiem. Dziwne, bo nie mam animacji, że cię leczę, a...
No, teraz musisz ty.
No, widzisz, dam radę.
Wow.
Mówię ci, że chyba jakiś świeżak może. No to zrozumiały chłopak, co nie? On się bawi, co nie? Chodź.
Dobra.
A mnie nie wyleczy. Już mi naprawić silnik?
No, punkty nabija.
No to weź ten silnik. Aha, dobra, już nie mam coś zrobić. Ej, a ty sam się wyleczył, tak? A kiwaj głową, tak, tak, tak.
O kurwa.
Aha, co to zrobiłeś?
Nie, zagapiłem się.
Ile silników musimy naprawić? Cztery.
Można by było mu dać, żeby skopał jeden silnik, żeby miał punkty.
A to czekaj, niech przyjdzie. Czekaj. Tak. Dobra, idziemy dalej. No, ja wiem, gdzie jest kolejny silnik.
Ja też wiem.
Co ja tu w ogóle robię?
Nie, to jeszcze kapkę dalej. On koło mnie tu?
Tego tu naprawiłem.
Tutaj jest. Nie, tak? Nie. Tak? Nie, tutaj. Nie widzę się. Masz?
Tu jest na pewno jeden, no.
Trzeba, trzeba ciebie uleczyć. Chcesz czy nie? Dam kopnąć czy jeszcze?
Mm. Dobra, sam rozjebał, git. <laughs> Ma już tam, tam niszczenie.
Rozwalił się czy tak?
Tak, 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 kopnął go raz.
Co tak często teraz tak?
Hmm.
Co chwilkę mi się pojawia? Już czwarty ten.
No to zależy, co nie?
Nie wiem, czy jest blisko.
Nie, to różnie po prostu.
Czekaj, bo chcę rozwalić chyba, to wstanę. Wstanę?
A nie może teraz.
Przecież a nie was jest kilka.
Spróbuj, czy może da radę?
Teraz? Da radę?
Nie, chyba. Dobra. To chodź, teraz ja cię wyleczę, żeby miał jeszcze punkty za bicie. No, kiwa głową na tak.
<laughs> On się czai. Kurde, widzę sypany jakiś, gdzie on jest? Kurde. Może na haka może mnie też wziąć, co nie?
Ale po co, jak ty zginiesz?
Uderz. No uderz. Uderz. Bij mnie, no. Bij mnie.
To chodź mnie ulecz.
Tak?
No.
Nie, może się
Nie wiem, może. A, kiwa, że chyba głową na tak. Nie wiem.
Może ma za zadanie, żeby ciebie bić.
No. Ty też masz chyba zadanie, żeby mnie bić. <laughs>
Żeby silną, okej. Dobra, biję go.
Nie wiem, czy on następnego silnika nam nie pokazuje.
Co? Czego?
Do silnika nas nie prowadzi. Tu nie było. Tu N silnik, tutaj nie.
Ty nie? Wszedłeś tam?
A tam jest piwnica, tam na dole możesz mieć itemek.
Gdzie ty?
No tu za tobą.
Tu?
No i tam na dół. Tu jest naprawione.
Gdzie tu jest na dół?
No tam było.
Gdzie tu jest zejście na dół? Gdzie ty widzisz zejście na dół?
No, ty ślepaś?
Nie widzę, ślepa jestem.
Tu.
Gdzie? A, dobra, ja w drugą stronę muszę. Zgubiliśmy swojego mordercę, coś się wydaje. O, faktycznie jest tutaj jakiś.
W dzisiejszym odcinku otwieramy skrzynki.
Mhm.
Co w dzisiejszym odcinku?
Sorry, ale tego nie nagrywam.
Dobra.
Gdzie tu jakieś silniki? Tutaj. O, jest tutaj.
Jesteś na górze?
Tak. Tam, gdzie zaczynałem.
Ja nie wiem, gdzie my zaczynamy. Jeszcze bardziej na górę?
Tam, gdzie była taka dziura, co kiedyś się bałeś, że wpadniesz.
To jeszcze bardziej na górę?
No to jest ostatnie pięterko chyba.
O, to jeszcze bardziej na górę. W którą? Prosto?
Mm, nie wiem. Musisz szukać.
Nie wiem.
Ewentualnie mogę walić generator, żebyś widziała gdzie.
O, no, no, no.
O, ja cię widzę. Pro, prosto, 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 prosto.
Co?
No.
Gdzie?
No prosto, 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 prosto. Git, git, git. Chodź.
Jestem tam, żeby dać mu rozwalić silnik? Czy nie ma?
Nie no.
Nie? Jest na dole.
A czekaj, zarzucanie palet chyba też są punkty. A może i nie. Ale on za rozwalanie na pewno ma.
Ale to chyba ci goni. Gdzie ty?
O, tu może jest totem. Nie ma. Szkoda.
Chyba już
O, tu jest prawie naprawiony silnik.
Tu jest jeszcze jakaś skrzynka?
Nie wiem.
I później jedziemy na dół, tak?
Tak.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ten gałąź? Gdzie co? Czy żeby go uderzył? Jak on? Nie mogę zrobić teraz. Nie bij go latarką.
No chyba poszedł sobie kawkę <laughs> zrobić albo coś.
Może i tak.
Dobra, walić go.
Nie widzisz żadnej skrzynki jeszcze.
Nie.
Nie?
Mm-mm.
Nie ma?
Nie ma.
To co, idziemy?
Możemy. Spierdalamy. O, wstał.
Chodź, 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 chodź. Chodź, pokaż na mnie.
Nie, nie.
Choć śledzimy morder... Mo <laughs> śledzimy mordercę w Dead by Daylight.
Ja fajnie. No, no, no.
A, daje nam wyjść? I co, i teraz mogę iść, tak?
Uciekasz?
Moment, się wyleczę, dodatkowe punkty.
Leczę się.
O nie, dobra. On już mnie nie lubi. Chce, żebym spierdalał stąd ewidentnie.